ósmego czerwca dwa tysiące piętnastego roku w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Sosnowcu odbyło się walne zgromadzenie członków Spółdzielni Południe. W czasie obrad przedstawiono sprawozdanie finansowe za rok dwa tysiące czternasty, jak również sprawozdanie zarządu z działalności spółdzielni.
Obowiązkiem spółdzielni jest wprowadzenie odpowiedniego archiwum. To jest taki dokładny i postanowiliśmy zastosować
Ponadto zatwierdzono harmonogram termomodernizacji budynków należących do jej zasobów.
Ja Państwu tu są wyjścia z budynków, o których zaraz powiem.
Udzielenie absolutorium prezesowi zarządu Grzegorzowi Zielińskiemu było jedną z kluczowych uchwał podjętych w trakcie walnego zgromadzenia. Spotkanie stało się pretekstem do podsumowania zrealizowanych działań.
Do dnia dzisiejszego mamy docieplone dwa budynki niskie plus zespół, kompleks budynków tak zwanych domków. Jeżeli chodzi o przyszłość, tą najbliższą w tym roku, to mamy do zrealizowania budynek wysoki przy ulicy Naftowej trzydzieści trzy, drugi budynek wysoki oraz dwa budynki niskie, jeden tarasowiec. Kolejność wynika w głównej mierze z pieniędzy, które dane nieruchomości posiadają. To znaczy im więcej dana nieruchomość ma zaoszczędzone pieniędzy na funduszu remontowym, tym może liczyć na szybszą rewitalizację.
Jedną z planowanych inwestycji jest montaż nowoczesnych, energooszczędnych wind, które w przyszłości miałyby przynieść mieszkańcom osiedla spore oszczędności.
Mamy zamiar podłączyć windy do naszych układów fotowoltaicznych. Podłączenie takie jest możliwe w konstrukcji tych budynków, niemniej jeszcze nikt tego nie zrealizował z tego względu, że fotowoltaika była dotychczas raczej niedostępna dla spółdzielni. Wprowadzenie ustawy o odnawialnych źródłach energii spowodowało to, iż możemy przystąpić do realizacji tego zadania.
W trakcie obrad dyskutowano o roli firmy Jantar, partnera i wykonawcy projektu termomodernizacji osiedla.
Naszym zadaniem jest przede wszystkim wykonanie koncepcji. Ta koncepcja jest zatwierdzana przez zarząd i dopiero wówczas realizujemy zadanie, zaczynając od dokumentacji, pozwolenia na budowę, pozyskania środków, a następnie wykonawstwo i rozliczenie tych środków. Rozliczenie następuje akurat ze środków pozyskanych i, i tak naprawdę to ryzyko całe leży po naszej stronie. To zadanie wykonujemy z własnych środków, a dopiero po uzyskaniu środków zewnętrznych możemy liczyć na, na zwrot poniesionych nakładów.
Pojawiły się pytania o źródła finansowania termomodernizacji budynków. Mieszkańcy obawiają się, że rewitalizacja oznacza dla nich automatyczny wzrost stawek funduszu remontowego.
Nie jest to cała prawda o jakby bezpośrednim wpływie Kosztów inwestycji na stawki funduszu remontowego. Ci, którzy próbują bezpośrednio jakby łączyć te dwa elementy, zapominają o oszczędnościach i, i liczą, i próbują wyliczać, zapominają o oszczędnościach, oszczędnościach na cieple. Zarząd ma pełną świadomość tych zagrożeń, jakie wiążą się z tego typu przedsięwzięciami, jak też liczymy się z wszystkimi obawami, jakie towarzyszą, zresztą słusznymi i zrozumiałymi obawami mieszkańców. I staramy się tak zabezpieczać i tak prowadzić ten proces pozyskiwania środków, żeby nie doprowadzić do sytuacji właśnie zabezpieczenia na hipotece.
Zarząd spółdzielni otrzymał mandat zaufania w postaci udzielonego mu absolutorium. Może więc z powodzeniem realizować kolejne punkty planu rewitalizacji osiedla, tak by jego mieszkańcom żyło się bardziej komfortowo i oszczędniej.